Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Wywiadu z Gwiazdami, a w dzisiejszym odcinku będę miała wyjątkowego gościa, który niedawno zagościł w telewizji T T V, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba i że będziecie dzisiaj razem z nami przez całe nasze spotkanie. Więc poczekamy sobie, zanim dołączy do nas pani Julia i będziemy mogły rozpocząć nasze spotkanie. Witam wszystkie osoby, które dołączają. Hej! Poczekamy sobie chwilę, aż pani Julia do nas dołączy na spokojnie. Mm, no, jest tak na spokojnie. Widzę, że pani Julia do nas dołączyła, więc ja spróbuję ją tutaj do nas zaprosić i mam nadzieję, że wszystko nam się uda. Witam panią bardzo serdecznie.
Cześć Amelia. Amelia, wiesz co, mów mi może po imieniu, tak będzie zdecydowanie łatwiej.
Okej, obojętnie mi tam jest, więc może być. To tak na początek, zanim wszystko zaczniemy, to tak zapytam się, jak dzisiaj mija Ci dzień.
<laughs> Dzisiaj mam średni nastrój, rano dużo płakałam, ale już jest dobrze. <laughs>
Będzie dobrze, mam nadzieję, że to spotkanie to jakoś tam trochę poprawi Ci humor, bo mam kilka niespodzianek.
No oczywiście, że tak. <laughs> To już się nie mogę doczekać.
To tak na początek ja oczywiście Cię na, naszym widzom tutaj przedstawię, żeby było im prościej Ciebie bardziej, tak można powiedzieć, poznać, zapoznać. I zaczniemy z pytankami. Jesteś gotowa?
Pewnie. Przedstawię zawsze Julia Trumna albo Karawan, to wtedy wszyscy wiedzą, kim jestem. <laughs>
Na spokojnie będziemy mówić Julia, bo jednak jesteś najpiękniejszą kobietą, no, w Polsce, naprawdę, ja bardzo serdecznie.
O. Chciałabym bardzo. <laughs> Niestety mam lustro w domu, wiem, że nie jestem.
No to chyba możemy już zaczynać. Jesteś gotowa?
Pewnie.
Na dzisiejszym odcinku Wywiadu z Gwiazdami goszczę panią Julię, którą niedawno pojawiła się w programie T T V i rozkochała tysiące serc widzów i o tym dzisiaj porozmawiamy, więc takie pierwsze pytanko decydujące. To jak zaczęłaś właśnie swoją przygodę z mediami i co ciebie do tego, można powiedzieć, tak Tak pierwszy krok, jak postawiłaś w swoich mediach?
Wiesz co, Amelia, ja nigdy nie ukrywam, że ja byłam chyba najbardziej, jak mówimy, że jestem najpiękniejszą kobietą w Polsce, to na pewno byłam najbardziej zakompleksioną kobietą chyba na świecie. Ja siebie nie akceptowałam, nienawidziłam swojego widoku w lustrze, przechodziłam bardzo mocne depresje. Ja nie dostawałam czasem ani wsparcia w domu, a tym bardziej od swoich rówieśników, gdzie byłam non-stop wyzywana w szkole, że jestem trupiarą, mam ojca grabarza, śpię w trumnie i tak dalej, że mam grubą dupę, że nigdy sobie nie znajdę męża i tak dalej. Dorastałam cały czas, no tak naprawdę bez przyjaciół praktycznie w szkole w ogóle. Byłam cały czas, cały czas sama. W pewnym momencie, jak poszłam na studia, studiowałam dziennikarstwo i ja lubiłam zawsze robić wywiady z osobami takimi innymi, do których na co dzień nie miałam dostępu. I był to wywiad z prostytutką. Przepiękna kobieta. Ja nie jestem lesbijką, ale ja kocham patrzeć na piękne i na piękne kobiety. I pomyślałam sobie tak, kurczę, dziewczyno, studiujesz, masz możliwości, a jak zarobisz pieniądze, zawsze możesz być piękną kobietą. Tak powiedziałam sama do siebie. Więc zadbałam najpierw o to, żeby mieć poukładane w głowie, mieć mózg na swoim miejscu. Dopiero później zadbałam o, o urodę. A kiedy miałam i mózg, i urodę, to pomyślałam, to jest najwyższy czas, żeby pokazać osobom, które lata mnie wytykały palcami, obrażały, mówiły mi prosto w twarz, żebym zdechła, żeby mnie te osoby zobaczyły. Tylko już tą docelową wersję mnie, czyli piękną, silną kobietę i do tego inteligentną.
No i
Więc, skończo, więc kiedy skończyłam studia, e, powiedziałam mamie, mamo, idę do telewizji, ale nie pracować za kamerą zgodnie z kierunkiem moich studiów, tylko chcę być osobą, która będzie w jakimś programie. I wtedy wpadłam na pomysł, że Królowe Życia to jest świetny pomysł.
tak, bo jednak Królowe Życia podbiły serca milionów widzów i tam właśnie zawitałaś jako Julka. Pokazałaś swoją prawdziwą twarz, swoją prawdziwą rodzinę i swoją pracę, którą nie wstydzisz się, bo naprawdę to, co robisz, to jest wspaniałe i sama to doceniam.
Wstydzić można się kraść, a, a nie, nie zapieprzać dzień i noc.
Więc tak, ja można powiedzieć, zawitałaś do tego programu. Jakbyś tak powiedziała, czy miałaś trochę stres, stres wchodząc właśnie za tą kamerę i czy miałaś taki stres, że ludzie to odniosą trochę źle i czy będziesz miała oczywiście ten hejt? Jak sobie z tym radziłaś na początku?
To było dla mnie oczywiste, że Jeżeli ktoś odnosi sukces, to musi mieć grono fanów i grono hejterów. Bez tak naprawdę tego hejtu, no nic nie znaczymy. Ja zawsze powtarzam, ważne, żeby gadali, nie przekręcali nazwiska, ale żeby zawsze mówili. Zdawałam sobie z tego sprawę, że będzie, że młoda kobieta, że blondynka, gdzie ona się nadaje do zakładu pogrzebowego i tak dalej. Więc ja się z tym liczyłam. Natomiast te moje lata szkolne, szkoła podstawowa, gimnazjum, liceum, przygotowały mnie niesamowicie do życia. Przygotowały mnie do tego, żeby się zmierzyć z hejtem, z ocenianiem, które mam, które mam na co dzień. Szczerze, ten hejt dzisiaj nie boli nic. Boli małą dziewczynkę, która nie wie, jak się obronić. A ja dzisiaj jestem dorosłą, silną kobietą. I jeżeli poza tym nikt mi, za przeproszeniem, tak nie dopierdoli, jak ja sama sobie. Ludzie piszą, to jest nie tak, to jest nie tak i tak dalej. Natomiast ja oglądając siebie w telewizji, ja mówię, kurczę, ta warga mi tutaj ucieka, cały czas patrzę na sufit, jakby mój mózg był po prostu na suficie. Ludzie nie potrafią w ten sposób, mnie nie boli to, co, to, co oni piszą, względem, względem mnie, ponieważ ja jestem do siebie bardzo, bardzo surowa. Natomiast no na pewno bolą mnie komentarze, jeżeli ktoś obraża mojego ojca albo moją matkę, no to, to, to jest mi na pewno ciężko.
A taki odcinek, która scena dla Ciebie właśnie w tym programie tak najbardziej do Ciebie przemówiła i którą najbardziej wspominasz właśnie z odcinków? Czy oglądasz odcinki?
Jeżeli mówimy o jakim programie?
Królowe Życia na razie.
Nie no, no jak mam, jak mam być szczera, no to przecież to, to jest program, który ja oglądałam latami, tak? No dlaczego ja go oglądałam? No dla pani Dagmary. Może ja nie powinnam tego mówić, żeby się koleżanki ze stacji na mnie nie poobrażały. Natomiast jest to na tyle barwna postać, jest to tak silna kobieta. To jest kobieta, którą ja chciałabym być za, za, za parę lat. Tak silną, mieć tak bardzo w dupie to, co gadają inni.
Tak, to prawda, pani Dagmara jest ikoną tego programu, bo jako pierwsza tam właśnie wystąpiła, ale to dzisiaj nie o niej i tak bardziej teraz pytanko właśnie do programu Damy i Wieśniaczki. Jak to właśnie było, że tam się zgłosiłaś? Czy to było twoja decyzja, czy ktoś chciał, abyś tam poszła i spróbowała swoich sił? Jak to właśnie wyglądało z twojej perspektywy?
Amelka, pierwszy raz zaproszenie w ogóle do telewizji ja dostałam jeszcze, byłam bardzo, bardzo młodą dziewczyną, mieszkałam w Krakowie. Nie myślałam, nawet mi się nie śniło, że kiedykolwiek się przeprowadzę do, do Warszawy, żeby żyć pół życia, pół czasu w Warszawie, pół życia w Tarnowie. Wtedy miałam pierwszy telefon odnośnie Damy i Wieśniaczek. Wyśmiałam to. Popatrzyłam do lustra i mówię, dziewczyno, gdzie ty się pchasz? Nie wiem, może liście grabić, ale na pewno nie do telewizji w tym momencie.
Kiedy weszłam do, do telewizji, kiedy zaczął się najpierw Królowe Życia, później był program dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko, w międzyczasie dostałam od mojego producenta zaproszenie do programu Damy i Wieśniaczki. Nie wiem, jak to kulturalnie powiedzieć, no, no praktycznie szczeliłam mu słuchawką, dlatego że ten program, ja go oglądałam, ja tego nie ukrywam, że, że, że latami oglądałam, natomiast on mi się bardzo nie podobał. Ja nienawidzę osób, które mają o sobie mniemanie, że są lepsze od innych. Gówno prawda, nie są lepsze od innych. Nie szata zdobi człowieka, nie pieniądze pokazują, na ile jesteśmy wartościowymi ludźmi. Jeżeli oglądałam tak zwaną damę, która otwiera swoją tandetną szafę, w której ma trzy wieszaki na krzyż, jest w wynajętym apartamencie, pokazuje podrabianą torebkę Louis Vuitton czy Gucci, której oryginał kosztuje powiedzmy dziesięć tysięcy, ona mówi, że ta torebka kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, no to chciało się po prostu przełączyć program. Jadąc na wieś, to cały czas pokazywała brak szacunku do tej rodziny. Non stop się te kobiety wywyższały. Ja czegoś takiego nie akceptuję. Moja branża nauczyła mnie do tego, że ja mam codziennie styczność z różnymi osobami. Ja mam styczność z dyrektorem banku, z którym muszę umieć rozmawiać, ale tak samo z panią sprzątającą, do której też muszę, muszę potrafić dotrzeć, z którą muszę znaleźć wspólny język, tak? W tych najtrudniejszych dla nich momentach w życiu. Więc ja nie oceniam, ja się nie wywyższam. Ja znam swoją wartość i, i nie będę, e, przepraszam, rżnęła przed kimś, przed jakąś rodziną księżniczki. E, W końcu stacja bardzo namawiała mnie na ten program, zgodziłam się. Natomiast powiedziałam, robię to na swoich zasadach. I to jest chyba jedyny program, w którym ja brałam udział jak do tej pory, który, z którego jestem sama zadowolona. Z którego nie zostały powycinane i pozlepiane później fragmenty na opak, tylko pokazało, pierwszy raz pokazało to, jaką ja jestem osobą na co dzień.
Tak, bo jednak odcinek, w którym ty wystąpiłaś, pokazał, że to jest, tak można powiedzieć, chcieć to móc. I naprawdę serca poruszyły tysiące serc i właśnie to była rodzina idealna, dopasowana do ciebie. Nie wiem, jak to właśnie wygląda, czy to jest losowana rodzina, czy również się zgłaszają, to za chwilę też.
Ja miałam jedną, ja miałam, Amelia, jedną prośbę, jeżeli chodzi o ten program, żeby ta rodzina mieszkała albo blisko Warszawy, albo blisko Tarnowa. To była moja jedyna prośba. Dlaczego? No dlatego, że od samego początku wiedziałam, że sobie nie wyobrażam uciąć po programie z taką rodziną kontaktu, tak? Jeżeli mieszkaliby w Gdańsku, a ja jestem w Tarnowie, no to jest cała Polska do przejechania, więc wiesz, to to utrudnia. Natomiast jeżeli ja mam praktycznie ich na miejscu, jeżeli jestem albo w Warszawie, albo w, w Tarnowie, No to cudownie, to mogę, to mogę ich bardzo często odwiedzać i, i na szczęście nam się to udało.
Naprawdę ten odcinek mnie naprawdę poruszył i jak zobaczyłam ten odcinek, to normalnie no, byłam naprawdę z pani dumna i również z tej rodziny, bo naprawdę no, mieli oni ogromne serce, pani ma ogromne serce i naprawdę program został tak na nowo odświeżony, powiedzmy, bo y, zadziało się tam więcej dobroci niż trosze, troszeczkę takiego y, podziwiania siebie. I naprawdę to też...
Sztucznego, sztucznego lansu i, i, i jak ja to zawsze mówię, wyżej sra niż dupę ma.
Tak.
No, no nie, ja mam dupę na swoim <laughs> miejscu i wiem, wiem jak się zachować po prostu. No ten program też weryfikuje chyba ludzi, tak jak przychodzą panienki. No niektóre są po prostu ośmieszane w tym programie. Bardzo dobrze.
A taka scena, która właśnie pani zapadła w myśl, która najbardziej panią tak poruszyła, którą pani najbardziej zapamięta, to była y, która scena?
To było ognisko, to było oczywiście ognisko. Ja za każdym razem oglądałam ten odcinek, no z siedem razy na pewno. Za każdym razem się wzruszam, za każdym razem płaczę, bo wracają dokładnie te same emocje, które, które miałam podczas tego ogniska. To są wspaniali ludzie. Ja się powtórzę, ale Jolka ma może nie rzecz, ma osobę, o której ja zawsze marzyłam, czyli, czyli o dziecku, czyli o przede wszystkim syn, synek, żeby to był chłopczyk. Mi pod tym względem nie wyszło. I ja też jestem, wiesz, ja jestem do tego stopnia szczera, że ja się potrafię do tego przyznać, tak? To było jedno z największych moich marzeń, którego nie udało mi się zrealizować. Nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze, jeszcze uda. Więc ten chłopczyk tak mnie poruszył, to jest tak wspaniałe dziecko, że ja Kacperka po prostu traktuję, może nawet nie, że jestem ciocią dla niego, natomiast ja go traktuję tak naprawdę jak był moim synem. Więc no nie wiem, jak, jak kobiety mogą, mogą jechać na tą przygodę i zapominać o tych rodzinach. Jeszcze przede wszystkim jak są tam dzieci i tym dzieciom dzieje się krzywda. Bo ja mówię, Jolka, ja mówię do Jolki, Jolka, ty sobie dasz radę. Gosia sobie da radę, czyli mama Jolki, Ewka, ciocia, ciocia Jolki da sobie radę. Ale to dziecko samo sobie nie poradzi. No słuchaj, no, no serce pęka, jak widzisz, że są potrzebne książki, czy są potrzebne zeszyty, czy są potrzebne mm, kurtka czy rękawiczki na zimę, a oni nie mają za co, za co kupić. To jest straszne. I, I trzeba być osobą bez uczuć, żeby coś takiego nie poruszyło i potrafić zapomnieć.
Więc jak można, to jesteś kobietą o ogromnym sercu i zadziały się właśnie w tym programie ogromne cuda, uszczęśliwiłaś rodzinę i do dzisiaj właśnie masz z nią kontakt, więc jest naprawdę przepiękny gest i naprawdę pozdrawiamy serdecznie tą rodzinkę, jeśli to będą oglądać.
Pozdrawiam.
No i również kolejne pytanko jest takie, bo pytanko takie dodatkowe, które chciałabym Ci zadać, to również program dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko, bo jednak tam bardzo dużo się dzieje na planie i między innymi
Nie tylko na planie, na backstage'u również.
więc naprawdę dzieje się tam ogrom rzeczy i najbardziej wspominasz kogo właśnie stamtąd, bo tam są wszyscy, tam się każdy przewija i naprawdę y, aktorów, którzy tam niekiedy są y, właśnie z programów Google Box, to to nie są aktorzy, ale pani Iza naprawdę też bardzo rozśmiesza czasami widownię, więc na pewno miałaś okazję ją poznać i działo się naprawdę tam, jak to właśnie wspominasz?
Wiesz co, o tych nagraniach, które były teraz, do dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko, tutaj szczegółów żadnych nie mogę, nie mogę zdradzić. Natomiast no na pewno mogę mówić o nagraniach, które już zostały wyemitowane, czyli ta, ta poprzednia, czyli to była chyba dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko V I P, tak? Kogo najlepiej, najlepiej zapamiętałam? Na pewno Izę, na którą mogłam liczyć, mówię o koleżance z programu, z Królowe Życia, która mi bardzo dużo pomagała, która była dla mnie wsparciem i to nie mówię tylko na, na planie, tylko tak samo na backstage'u. I podczas tych e, nagrań, podczas zdjęć do najnowszego sezonu mogłam na nią kolejny raz, e, raz liczyć, czego się nie spodziewałam. E, Wiesz, ja wiem, jak to jest być w tym programie, e, występować, grać w nim, tak? I jak go się ogląda, e, siedząc na, na kanapie. I czasem można niestety odnieść mylne wrażenie co do niektórych postaci. Jak ja siebie zobaczyłam w Królowych Życia, to mówię, Jezus, wyszłam jak taka e, jakaś lambadziara, tandetna baba, e, totalnie zero mózgu, nic w głowie i tak dalej. E, Jeżeli kiedy Izę poznałam, poznałam na żywo, widziałyśmy się, cudowna, cudowna kobieta, na którą naprawdę zawsze można, można liczyć. Czego bym się naprawdę wcześniej nie spodziewała.
Czyli jak widać, poznałaś trochę kulisy innych programów, no i również Ciebie widzowie najbardziej chyba pokochali również za ten program Damy i Wieśniaczki, że zmieniłaś troszeczkę no, przepisy programu, takie, że pokazałaś, że coś innego można wnieść i ogromne serce, ale również jakbyś tak mogła powiedzieć ostatnie słowa, jakbyś Podsumowała ten swój rok, bo to już za chwilę koniec roku, co byś powiedziała sobie? Czy nic byś nie chciała zmienić, czy coś jeszcze chciałabyś podpiąć do nowego roku, jakieś postanowienie?
Wiesz co, jak w ogóle mówimy o, o programie, jak się zaprezentowałam w Damach, w Damach i Wieśniaczkach, to ja nie chcę, wiesz, że, że, że poruszyłam serca e, widzów i tak dalej. Wydaje mi się, że jestem przykładem, bo pierwszy raz w tym programie, że normalność i nie aktorzenie, nie tandetna gra, tylko bycie sobą jest najlepszym przepisem na odniesienie sukcesu. Bycie normalnym. Jak ja czytam komentarze czy, czy, czy D M do mnie, wiadomości na Instagramie czy, czy na Facebooku i ktoś mi napisze: Julia, ale ty jesteś, na, ale ty jesteś normalna. To jest chyba najpiękniejszy komplement, który mogę, mogę przeczytać. Czasy dzisiejsze są tak chore, świat wywrócił się do góry nogami i słowo takie bardzo mało znaczące, jesteś normalna, dzisiaj zyskało niesamowicie na wartości, więc kocham, jeżeli ktoś mi napisze, że jestem normalna, bo jestem. Nie, chyba stać mnie na to, że nie muszę nikogo po prostu udawać.
Bardzo dziękuję, że mogłam Ciebie gościć w naszym dzisiejszym spotkaniu. No i bardzo się cieszę, że mogłam gościć Królową Życia, którą zawsze widziałam na ekranie, a teraz mogę zobaczyć ją na żywo.
Dziękuję ci.
Więc to,
Bardziej królowa śmierci, no ale...
to tak mówi, to tak mówi, ale zawsze będziesz panią Julią, która jednak no, rozkochała te miliona serc i tak dalej.
Julią, na panią to ja sobie, kochanie, jeszcze muszę sporo zapracować.
Więc życzę Ci miłego wieczoru. No i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy.
Dziękuję, również mam taką nadzieję. Wszystkiego dobrego, kochana, dla Ciebie.